Uczniowie zespołu szkół w Wartkowicach doczekali się nowej sali gimnastycznej. Budowa trwała ponad dwa lata. Nowa sala gimnastyczna przy zespole szkół w Wartkowicach ma 2700 m2 powierzchni. Pod tym i pod każdym innym względem jest to największa inwestycja w gminie.
Zdecydowanie tak, największa pod względem finansowym i samego czasu realizacji, bo ze względu na bardzo duże koszty rozłożyliśmy ją w czasie na ponad dwa lata, jeśli chodzi o samą realizację i budowę.
Na nową salę gimnastyczną jak zawsze najbardziej czekali uczniowie.
Bardzo była potrzebna, no jest większa od y, poprzedniej, no i fajnie się na niej gra.
Podoba im się wszystko.
No jest o wiele większa, y, no i no nie wiem, trybuny są w ogóle, no jest w ogóle lepsza, większa, no fajniejsza i w ogóle.
Większość już wie, jakie dyscypliny chciałaby uprawiać. Nowa sala daje wiele możliwości.
Piłkę siatkową, <laughs> bo jest, jest dużo siatek i na pewno jest większe boisko do siatkówki niż na starej hali.
Dzieci już wypróbowały salę, ale korzystać będą z niej mogli również dorośli mieszkańcy Wartkowic. Mają do dyspozycji szatnie i łazienki, są trybuny, z których można kibicować sportowcom. Szkoła wzbogaciła się też o dodatkowe pomieszczenia w łączniku pomiędzy głównym budynkiem i salą.
Przede wszystkim biblioteka doczekała się właściwych pomieszczeń, bo do tej pory tak naprawdę funkcjonowała na korytarzu w wydzielonym pomieszczeniu. Jest pracownia nauki języków obcych y, z wyposażeniem audiowizualnym, pracownia matematyczna, fizykochemiczna.
Cała inwestycja kosztowała prawie 11 milionów złotych. Ponad 2 miliony to dofinansowanie z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej Ministerstwa Sportu.